Witajcie. Dużo wody upłynęło w Nilfernie od mojego ostatniego streszczenia. Niemniej jednak wróciłem, by przybliżyć wam ostatnie wydarzenia. Jesteśmy w mieście Gern. Każdy z nas na swój sposób szuka wskazówek odnośnie tuneli pod miastem albo przejazdu transportu niewolników, w których powinni być Kal i Maju.
I co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa?
Na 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 na. Na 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 na.
Well, I'm gonna do a book! Oh.
Korzystając z okazji, postanowiłem pomóc biedocie żyjącej pod murami, zarówno czynem, jak i słowem. Opowiadałem o mądrości Tyra i dobrości Ilma... Ała!
Złaź z tej barki i mów, co się u stada działo, a nie tutaj o bogach coś przynudzasz.
No dobra, dobra, nawet we własnej opowieści nie mogę mieć spokoju. Ech. Przyszła pora na wymianę zdobytymi informacjami. Odchodząc od biedaków, Beorn opowiadał.
Mają tu jakąś swoją wieszczkę lokalną.
Wieszczkę.
No tak ją nazwali.
No ale co to ma wspólnego z tunelem?
Bo mówili, że jak ktoś wie, co tam, gdzie jest to wejście i o co z tym chodzi, to wieszczka będzie wiedzieć.
Tak czy inaczej, wolałbym zostawić wieszczkom to, co jest wieszczyjskie, a jeżeli nie będziemy musieli się do niej udawać, to wolałbym tam się nie udawać. Szczególnie wolałbym nie udawać, że chcę tam iść, bo nie chcę.
No ale mieliśmy się tunelem.
Poszliśmy się zobaczyć z Mchlakiem. Tymczasem Reina i Bri poszły do karczmy ordynarnie się nawalić.
O! Czymżeż mogę pomóc, szanowne panie? Może się czegoś napijecie? Może coś zjecie?
Napijemy się czegoś mocnego.
Mhm.
Mocnego, jak bardzo mocnego, bo bądź co bądź.
Bardzo.
A co macie najmocniejsze?
A few minutes later.
Ja naprawdę chciałabym wiedzieć, o chuj chodzi ludziom, jakby słuchaj, w sensie zawsze, gdziekolwiek jestem, no to kurwa, zachowuj się inaczej, ja pierdolę. Najpierw mają jebany problem o to, że mam elfie uszy, no to potem, kurwa, jak ja się zachowuję normalnie, to wszyscy mają, kurwa, problem, że się na wszystkich wydzieram i się... No jakby ja pierdolę.
Tymczasem Mchlak dotarł pierwszy na miejsce umówionego spotkania i wdał się w dyskusję ze strażnikami.
Widzisz troje żołnierzy, którzy stoją koło koksownika i się ogrzewają. Jeden z nich tak popatrzył na ciebie. Chodź, ogrzej się.
Podchodzę.
<clears throat> Widzisz,
Ale nie jest mi zimno, więc po prostu tak sobie stoję. Ale podchodzę.
słyszałem, <clears throat> że pracujesz dla sierżanta.
Nie określiłbym tego w ten sposób.
Ale można tak stwierdzić.
Przepraszam. W sensie za to rano. Bo to ty leciałeś tam, nie?
Że tak zapytam, do wszystkich zwierząt tak strzelacie bez zapowiedzi?
No nie do wszystkich, w sensie... <clears throat> To powiedzieć. No to nasza praca, w sensie pilnować.
No ale ja tylko zadam jedno pytanie. Co zrobi wilczyca, jak się jej do małych, znaczy zbliża się, powiedzmy, niedźwiedź? Co najpierw robi jako pierwsze?
Dobra, wiecie co, już każdy miał okazję słuchać mchlaka, wszyscy wiedzą, dokąd to zmierza. Ja i Beorn dotarliśmy na miejsce, szybko się rozmówiliśmy, zdecydowaliśmy, że Beorn pójdzie szukać Bri i Reiny, a ja i Mchlak pójdziemy do sierżanta Barimeta. Po drodze Mchlak wpadł na zadziwiająco dobry pomysł.
Cyrusie, tak chciałbym się zapytać, bo moglibyśmy spróbować spojrzeć na to, co się dzieje zarówno z siostrą Reiny, jak i bratem Bri, ale potrzebowałbym coś znaleźć, jakąś taką większą kulę z kryształu albo lustro ze srebra.
No wiecie, magia. Tymczasem u dziewczyn w karczmie.
I jakby tego było mało, to zorientować się, o co komuś chodzi, to po prostu kurwa się nie da. Jakby ja pierdolę, uratowałam Jaxowi życie, a co? A ten chuj ma cały czas mnie w dupie, jakby biorąc pod uwagę, że teraz kurwa nie wiadomo gdzie popierdala i chuj wie w ogóle o co mu chodzi i co on w zasadzie chce zrobić, jakby kurwa!
Jakoś w tym czasie wywiązała się bójka w karczmie. Kilku krasnoludów walczyło z jakimś dużym gościem, który człowiekiem na pewno nie był. W miarę szybko przeniosła się na zewnątrz, gdzie już miała interweniować straż, czemu wszystkiemu przyglądał się Beorn z dachu karczmy. Los akurat tak chciał, że znalazł się ktoś odpowiedzialny za tego olbrzyma i bardzo szybko spacyfikował go magią. Tak czy inaczej spotkaliśmy się wszyscy w karczmie. Ja i Mchlak z zaproszeniem na kolację od sierżanta Barimeta. No i tak sobie siedzimy w tej karczmie.
Chcę poczekać, aż będę się czuła w miarę stabilnie. Powtarzam, czuła. A niekoniecznie taka będę.
Mhm.
I wtedy mam zamiar wstać i sama zacząć iść na górę.
A wyszło to mniej więcej tak.
Beorn poszedł do swojego pokoju na piętrze, wyprzebierał się niby jakiś gacek i poszedł w noc szukać informacji.
Chciałbym poszukać informacji o trzech rzeczach.
Mhm.
Co to jest Lord Schrödinger? Co to jest Lord Schwartz? I czy gdzieś się tu nie napatoczył Dirmicz?
Nie pytajcie, nie wiem.
Jeśli chodzi o Dirmidża, taka plotka, powiedzmy, komuś z nich się obiła uszy, że to jest jakiś duży kupiec, czy coś takiego. Lord Schwartz kontroluje ziemię w centrum kraju, pomiędzy rzeką Weser a rzeką Log, a Nilfernem. Duża część kopalń z tamtego terenu należy do niego. Na co dzień rezyduje w Schwarztal, to jest powiedzmy jego miasto.
Okej.
Ziemie Schrödingera znajdują się pomiędzy Pontem, Zweibein i Trier i ciągną się od rzeki Nilfern w stronę południa kraju, aż po góry Kręgosłupie. Oprócz tego wydaje się być jednym z najsurowszych lordów. Bardzo rzadko pojawia się na jakichś spotkaniach. Raczej siedzi na swoim kawałku ziemi i nikt za bardzo nie chce mu z jakiejś przyczyny podskakiwać.
My udaliśmy się do sierżanta Barimeta na przepyszną kolację przyrządzoną przez jego szanowną małżonkę. Jak się spodziewałem, zaproszenie było tylko pretekstem do czegoś większego.
No cóż, zaprosiłem was tutaj, bo nie chciałem tam przy wszystkich rozmawiać, ale wasza towarzyszka poprosiła jednego ze strażników, aby poszukał tych raportów. No i znalazł, z tego co wiem, ale one w sensie, jakby to powiedzieć.
Mhm.
Nachylił się nad stołem, ściszył trochę głos. Wydają się być podrobione. Wtedy nad wartą pieczę sprawował kapitan Tarbi. Myślę, że kapitan może nie do końca być szczery, co jest dość mocno fascynujące, a jednocześnie smutne.
Po mieście krążą pogłoski, że kapitan Tarbi coś ukrywa, a niedawno z magazynów dowodowych zaginęły skonfiskowane przedmioty powiązane z krwawymi kultami. Ciekawe.
Kapitan w dniu jutrzejszym ma wieczorny obchód poza miastem. Tak mi się obiło uszy, że to jest całkiem dobry moment, żeby zobaczyć, co w piwnicy piszczy.